Witam w 139. części audycji Voice of Freedom na antenie radia N-Fala, w której pochylę się nad tekstem doktora Remigiusza Rosickiego pod tytułem O suwerenności. Początki rozważań o suwerenności. Kategoria suwerenności stanowiła od czasów starożytnych jedną z bardziej istotnych, a jej znaczenie podkreślone zostało w doktrynach filozoficznych, prawnych i politycznych, co wynikało przede wszystkim z wagi, jaką pełniła ona dla określenia relacji pomiędzy takimi podmiotami jak jednostka, społeczeństwo, naród, państwo czy władca. Wyrażenie suwerenny zestawiane jest z takimi słowami jak autonomiczny, niepodległy, samodzielny, samowładczy czy wolny. Suwerenność traktowana zrazu jako cecha władcy, czytaj szerzej państwa, została wraz z rozwojem myśli politycznej, społecznej i prawnej przeniesiona na inne podmioty, naród, społeczeństwo i jednostkę. Ewolucję podejścia do zagadnienia suwerenności można prześledzić na przykładzie dorobku twórców koncepcji umów społecznych Jean Bodin, Hugo Grotius, Thomas Hobbes, John Locke, Jean-Jacques Rousseau. Koncepcje te opisywały suwerenność przez zwierzchność władzy. W takim rozumowaniu pierwszy raz słowa tego użył Jean Bodin w XVI wieku. Koncepcja suwerenności Jean Bodina została uściślona i nie dotyczyła już tylko władzy jako takiej, czyli władzy nie mającej nikogo i niczego nad sobą, ale mówiła o charakterze stosunków wewnątrz państwa, to znaczy w tym ujęciu suwerenność oznaczała władzę, która nie ponosiła odpowiedzialności ani przed prawem, ani też przed poddanymi. Co więcej, cecha ta jest absolutną i nieustającą władzą Rzeczypospolitej. Wraz z rozwojem systemów politycznych, demokratyzacji, suwerenność państwa, zwierzchność władzy państwowej ustępowała miejsca koncepcji suwerenności organów państwowych, suwerenności władzy ustawodawczej, wykonawczej i sądowniczej. We wczesnej fazie suwerenność utożsamiana była z cechą podmiotów politycznych, cesarzy, papieży. Przypisywano ją samej władzy, a wraz z rozwojem państw terytorialnych kategoria ta została użyta do określania cech władzy panującej na określonym terytorium. Sama teoria władzy suwerennej dynamicznie zaczęła się rozwijać w okresie absolutyzmu, a pochodną tych rozważań była koncepcja suwerenności zewnętrznej, która budowana była w opozycji do politycznych zapatrywań i pozycji zarówno papiestwa, jak i cesarstwa narodu niemieckiego, Sacrum Imperium Romanum. Wyodrębnienie się państw narodowych powodowało konieczność określenia ich pozycji do tych dwóch największych graczy politycznych na obszarze Europy. Gdy pozycja zarówno papiestwa, jak i cesarstwa narodu niemieckiego Zmieniła swoją wagę. Ważnym problemem było rozwiązanie relacji zachodzących między poszczególnymi państwami i władcami, a istotą wzajemnych stosunków stała się niezależność. Suwerenność jako kategoria teoretyczna i prawna. Blok, analizując założenia politologii teoretycznej, przedstawia schemat suwerenności politycznej poprzez usunięcie założeń realności podmiotu i nośnika suwerenności, jednopodmiotowości, niestopniowalności, statyczności kategorii suwerenności. Uzyskana zostaje kategoria, którą można odnieść do różnych warunków społecznych i politycznych. Tak przedstawiona propozycja ujmuje suwerenność polityczną jako kategorię ściśle teoretyczną, która nie odnosi się do konkretnych przypadków, a weryfikowana może być tylko drogą dedukcyjną. Suwerenność polityczna ma w takim ujęciu szerszy charakter i odnosi się zarówno do suwerenności jednostki, jak i państwa. Co więcej, staje się ona cechą szeroko rozumianego systemu politycznego, który w wyniku procesów globalizacyjnych przesunięty został na poziom międzynarodowy. Wynika z tego, że suwerenność podlega atomizacji i zaczyna przynależeć różnym podmiotom, jednostkom, społeczeństwom, państwom, a nawet systemom społecznym. T. Łoś Nowak syntezuje pojęcie suwerenności państwa jako jeden z jego atrybutów, obok terytorium, ludności i władzy, trójelementowa definicja państwa Jellinka. Atrybut ten umożliwia wyodrębnienie państwa spośród innych podmiotów prawa międzynarodowego, np. międzynarodowych organizacji. Na suwerenność składać ma się samowładność i całowładność. Samowładność to prawna niezależność od innego podmiotu prawa międzynarodowego. Całowładność zaś, przejawiająca się w idei zwierzchnictwa terytorialnego, to zdolność do regulowania wszystkich spraw i zadań w obrębie terytorium państwowego na zasadzie całkowitej wyłączności kompetencji. Takie rozumienie suwerenności zawiera w sobie domniemanie, że władza państwowa jest władzą najwyższą, niepodlegającą żadnej innej płynącej z zewnątrz, ograniczonej co najwyżej zasadami prawa międzynarodowego. Suwerenność państwa utożsamiana jest więc z kategorią podmiotu prawa międzynarodowego, a ta z kolei oznacza zdolność prawną i zdolność do działania. Taki podział podmiotowości przyjęto na gruncie prawa cywilnego. Odpowiednio do tego rozróżnia się zdolność prawno-międzynarodową, a więc zdolność do posiadania praw i obowiązków międzynarodowych oraz zdolność do czynności prawno-międzynarodowych, czyli zdolność do nabywania praw i zaciągania zobowiązań międzynarodowych w drodze własnego działania. Natomiast prawa i obowiązki państwa jako podmiotu prawa międzynarodowego zostały określone m.in. w takich dokumentach jak Karta Narodów Zjednoczonych, Deklaracja Praw zasad prawa międzynarodowego, Kartę praw i obowiązków ekonomicznych państw, akt końcowy Konferencji Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie. Takie ujęcie suwerenności ma charakter wąski sensu stricto i nie obejmuje czynników pozostających poza systemem międzynarodowego prawa sensu largo. Trudno jest określić właściwą definicję suwerenności państwa sensu proprio, co głównie wynika z różnie rozumianej całowładności państwa, której zakres zostaje skonfrontowany z nowymi stosunkami w globalnym świecie. Według G. Labundy suwerenność państwa w ujęciu potocznym zawiera następujące elementy: zwierzchność terytorialną, niepodległość, swobody, ustrój społeczny, polityczny i ekonomiczny pozostający bez interwencji, zasady współżycia z innymi narodami opierające się na równości i wspólnych korzyściach. De facto takie ujęcie suwerenności wprowadza nowe kategorie, których definicje nie zawsze będą możliwe do jasnego i ścisłego określenia. Co więcej, można wyróżnić dwie płaszczyzny rozważań, faktyczną i prawną. W pierwszym wypadku suwerenność rozpatrywana jest przez pryzmat samej aktywności państwa i subiektywnego poczucia własnej pozycji na arenie międzynarodowej. Natomiast w drugim przypadku właściwe jest powoływanie się na regulacje prawno-międzynarodowe zabezpieczające tę suwerenność. W pierwszym przypadku suwerenność może być ujmowana szeroko, tak jak w przypadku elementów konceptu suwerenności politycznej w ujęciu Z Bloka. To znaczy przestaje mieć ona charakter niepodzielny, co więcej zostaje ona przypisana innym podmiotom. W takim razie można pójść dalej i stwierdzić, że równocześnie wzrasta zakres przedmiotowy suwerenności. Związany jest on z atomizacją sfer działalności podmiotów, przez które rozumie się m.in. sferę ideologiczną, gospodarczą, kulturową i militarną. W przypadku drugiego ujęcia zmuszeni jesteśmy poruszać się w ujęciu tradycyjnym suwerenności. Takie rozumienie pojęcia suwerenności zawiera w sobie domniemanie, że władza państwowa jest władzą najwyższą, niepodlegającą żadnej innej płynącej z zewnątrz, ograniczonej co najwyżej zasadami prawa międzynarodowego. Jest to prawne rozumienie suwerenności zakładające niezależność międzynarodową, zwierzchność władzy nad terytorium państwowym, jej niepodzielność, równość praw i równość wobec prawa. Suwerenna równość. Na gruncie prawa międzynarodowego i stosunków międzynarodowych pojawiła się koncepcja suwerennej równości państwa, egalitarnej. Oczywiście nie oznacza to, że idea takiej suwerenności związana jest tylko ze współczesnymi stosunkami międzynarodowymi oraz prawem międzynarodowym.
Początku tej idei należy poszukiwać w samej chęci ustanowienia tolerancji między podbitymi narodami, którą chcieli zaszczepić niektórzy władcy starożytni. Ten sposób myślenia został przeniesiony współcześnie na grunt pozytywnej regulacji stosunków międzynarodowych. Mimo to sama suwerenność stała się elementem konstytuującym bezpieczeństwo między państwami europejskimi od czasów średniowiecza. Taka suwerenność z jednej strony tworzyła ład europejski, ale także stała się narzędziem realizacji polityki kolonialnej, co nie było dozwolone w Starym Świecie. Było dozwolone na podbijanych lądach. Suwerenność jako równość podmiotów nie była realizowana z racji utrzymywanej ideologii wyższości europejskiej nad innymi ludami, przy czym kultura europejska wsparta była ekonomicznym wyzyskiem dóbr ludów podbijanych. Polityka kolonialna stała się naturalnym mechanizmem konstytuującym hierarchię społeczności międzynarodowej, nie licząc potencjału siły. Sytuacja zmienia się wraz z pewnym rodzajem pluralizmu międzynarodowego societas. Do międzynarodowego societas dołączały kolejne podmioty wyposażone w gwarancje praw w środowisku międzynarodowym. Na suwerennej równości państw opierać ma się funkcjonowanie Organizacji Narodów Zjednoczonych. Suwerenna równość stanowić ma dyrektywę postępowania w społeczności międzynarodowej, dyrektywę prawną, co mimo określenia w prawie międzynarodowym płaszczyzn, do których ma się odnosić, przysparza problemy interpretacyjne. Wynika to nie tylko z problemu definiowania suwerenności, ale również z samego przymiotnika równy. Zachodzi pytanie o zakres tej równości, jakie podmioty wobec kogo i na jakich zasadach. Próba uściślenia tego pojęcia są różne dokumenty zawierające normy prawa międzynarodowego, w tym tzw. soft law. Artykuł 1 Karty Narodów Zjednoczonych wymienia cele organizacji, utrzymanie międzynarodowego pokoju i bezpieczeństwa, stosowanie środków zbiorowych do zapobiegania zagrożeniu pokoju, tłumienie aktów agresji i naruszeń pokoju, rozwiązywanie sporów, rozwijanie stosunków opartych na równouprawnieniu i samostanowieniu, rozwiązywanie problemów gospodarczych, społecznych, kulturalnych i humanitarnych, popieranie praw człowieka itd. Natomiast artykuł 2 KNZ wymienia 7 zasad, które mają przestrzegać państwa członkowskie ONZ, realizując cele zawarte w artykule 1 punkt 1, artykule 2. KNZ mówi, że ONZ opiera się na zasadzie suwerennej równości wszystkich jej członków. Zasada ta zestawiana jest wraz z innymi: dobrą wiarą, rozwiązywaniem sporów środkami pokojowymi bez naruszania sprawiedliwości, bezpieczeństwa i pokoju, powstrzymywaniem się od groźby użycia siły lub jej użycia, udzielaniem pomocy innym państwom w akcjach podjętych zgodnie z KNZ, wpływaniem na państwa nie będące członkami ONZ, by postępowały zgodnie z zasadami KNZ, nie ingerencją w sprawy należące do kompetencji wewnętrznych danego państwa. Główne dokumenty w prawie międzynarodowym, które odnoszą się do suwerennej równości, to Deklaracja zasad prawa międzynarodowego dotyczących przyjaznych stosunków i współdziałania, Karta praw i obowiązków ekonomicznych państw, Akt końcowy Konferencji Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie. Mimo wielu dokumentów prawa międzynarodowego w zakresie definiowania suwerennej równości, nie można powiedzieć, że istnieje klarowna definicja tego pojęcia. Wynika to z różnie rozkładanych akcentów przy tworzeniu wyżej wymienionych dokumentów. Przykładowo najszerszym opisem suwerennej równości jest punkt 6 Deklaracji Zasad Prawa Międzynarodowego, który sprowadza suwerenną równość do członkostwa podmiotów prawa międzynarodowego w społeczności międzynarodowej na równych zasadach, szanowania osobowości innych państw, oparcia idei pełni praw na suwerenności, nienaruszalności filarów państwowości, terytorium i niepodległość, prawa wyboru i rozwoju swojego systemu politycznego, społecznego, gospodarczego i kulturalnego, dobrej wiary w stosunkach z innymi. Jak widać, wymienione elementy suwerennej równości w innych dokumentach występują autonomicznie do tego zbiorczego pojęcia. Nie zmienia to faktu, że suwerenną równość można scharakteryzować jako pewien sposób relacji międzynarodowych, których wyznacznikiem jest tradycyjna suwerenność innych państw, gdzie wolność jednych wyznaczona jest wolnością innych podmiotów i każdy członek społeczności międzynarodowej jest z założenia równy i winien szanować prawa i obowiązki innych. Oprócz typowych wyznaczników nienaruszalności i integralności, jak terytorium i niepodległość, mamy tu do czynienia ze swobodą wyboru systemu politycznego, społecznego, gospodarczego i kulturalnego. Ta idea została rozwinięta w Karcie Praw i Obowiązków Ekonomicznych Państw. Zauważalny jest tutaj kierunek rozwoju nieingerencji na kolejne sfery, co wynika z tego, że siła nie jest już utożsamiana tylko z militarnymi działaniami i fizycznym naruszeniem terytorium, a z ingerencją przez inne mechanizmy, takie jak mechanizmy gospodarcze, kulturalne, ideologiczne itd. W niniejszym artykule istotnym jest stwierdzenie, że różne sfery niemilitarne, np. związane z polityką gospodarczą danego państwa, mogą w znaczny sposób wpływać na inne podmioty. Należy przyjąć, że bezpieczeństwo niemilitarne jest jednym z elementów interesu narodowego, a ten określany jest na płaszczyźnie polityki wewnętrznej przez uczestników życia politycznego, odnoszących się raczej do tradycyjnej suwerenności. To w takim razie bezpieczeństwo niemilitarne staje się paradygmatem dla suwerennej równości w stosunkach międzynarodowych. Stąd występuje wiele konfliktów w środowisku międzynarodowym, gdzie jedne podmioty chcą opierać wszystkie relacje w bezkompromisowej, tradycyjnej suwerenności, a drugie odwołują się do przedmiotowo rozszerzonej i suwerennej równości i zasad prawa międzynarodowego jako regulatora działań.
Zasadę suwerennej równości sprowadzić można do relacji między stanami faktycznymi, jakimi są odrębność i współzależność. Konieczność pogodzenia tych dwóch stanów wymagała stworzenia systemu zasad, które miały być respektowane przez wszystkie podmioty prawa międzynarodowego. Wyrazem tego są wprowadzone do międzynarodowego systemu prawnego zasady rządzące relacjami pomiędzy podmiotami prawa międzynarodowego. Z jednej strony mamy do czynienia z wolnością państwa, z drugiej z ograniczeniem wolności na rzecz innych państw. Ma to szczególne znaczenie przy intensyfikacji stosunków międzypaństwowych, globalizacja gospodarcza i kulturalna. Funkcjonowanie w przestrzeni międzynarodowej determinuje konieczność utrzymywania wielowymiarowych stosunków z innymi podmiotami i rozwiązywanie globalnych problemów, np. ocieplanie klimatu, ochrona określonych gatunków zwierząt i roślin, migracje ludzi i tym podobne. Stąd mamy do czynienia z kolizją praw do wolności dwóch państw, a zgodnie z kantowskim imperatywem kategorycznym prawo do wolności jednego musi być związane z takim samym prawem innego podmiotu, co w swej istocie można sprowadzić do powiedzenia, że nie należy czynić tego, co jest nam miłe, co nie jest nam miłe. Wynika to z tego, że suwerenność to oczywiście wolność działania, ale wolność ta nie oznacza samowolności ani dowolności, co znalazło swój wyraz w zasadzie suwerennej równości państw. Zmiana rozumienia suwerenności w zakresie współczesnej sytuacji państw. P. Winczorek pisze, że trudno mówić, pozostając w sferze faktów, o pełnej, całkowitej suwerenności państw. Dotyczy to w pierwszym rzędzie suwerenności zewnętrznej. Państwa są do tego stopnia powiązane i uzależnione politycznie, gospodarczo, militarnie, kulturalnie, że żadne z nich nie może o sobie powiedzieć, iż jest całkowicie niezależne od pozostałych. U. Beck wysunął koncepcję metawładzy gospodarki światowej, która charakteryzuje procesy globalizacji. Kluczem do władzy przestała już być siła militarna, a stała się nim obecna pozycja państwa na rynkach światowych, co znaczy nie mniej, nie więcej tyle, że panowanie państwa zarówno pod względem wewnętrznej i zewnętrznej stabilności państwa, jak i pośrednio legitymizacji jest już jako tako zapośredniczone przez rynek światowy. Gospodarka zaczęła przełamywać tradycyjne pojęcia związane z polityką i państwem. Władza nie musi już opierać się na typowej, usankcjonowanej przemocy, a głównymi jej sposobami oddziaływania już jest nie polityczność oraz rozmyślne niepodbijanie. Podmioty gospodarcze dysponujące czasami większym potencjałem niż niektóre państwa zaczynają wpływać na podmioty państwowe poprzez realizację swoich interesów, które w gruncie rzeczy przyjmują postać zysków z własnej działalności. Przejmują je, finansują i zaczynają w pewnym sensie władać, w pewnym sensie dyktować i kreować sytuację poprzez swoje wpływy i dochody, poprzez swoje Inwestycje. Interesy gospodarcze stają ponad interesami państwa, stąd gospodarka przekracza podstawowe elementy charakterystyczne dla tradycyjnych ujęć państwa. Chodzi przede wszystkim o terytorium i suwerenną władzę. Niezależne decyzje podmiotów gospodarczych o podjęciu inwestycji w danym państwie lub regionie wpływają na ich pomyślność albo nędzę. Państwo musi wejść z nimi w konszachty i traci w ten sposób możliwość realizacji własnych interesów narodowych, a tym samym traci możliwość kreacji polityki bezpieczeństwa. Nie można więc mówić tu o samowładności i całowładności. Natomiast T. I. Wallerstein w analizie suwerenności posługuje się typowym jej podziałem, czyli dzieli tę kategorię na suwerenność wewnętrzną i zewnętrzną, ale wyciąga inne wnioski w stosunku do relacji, które się z nią wiążą. Analiza suwerenności państwa, tak jak w przypadku UBK, związana jest z rozwojem systemu kapitalistycznego, ale Wallerstein wiąże go z rozwojem zabezpieczeń kapitału. W przypadku suwerenności wewnętrznej państwa prowadzą politykę i ustanawiają prawa, które uznają za właściwe. Także wskazują podmioty, które winne są posłuchu prawom. Suwerenność zewnętrzna oznacza, że inne państwa, zarówno bezpośrednio, jak i pośrednio, nie mają możliwości posługiwania się władzą na terytorium innego państwa. Na podstawie tych wyznaczników Wallerstein stwierdził, że żadne z państw nie było suwerenne, ani na płaszczyźnie wewnętrznej, ani na zewnętrznej, a to, co w prawie międzynarodowym określa się mianem suwerennej równości, można sprowadzić do dążenia począwszy od XVI wieku do podnoszenia swej suwerenności w systemie międzypaństwowym. Od tego czasu następowało wzmocnienie siły państwa, która mierzona może być przez możliwość osiągania potencjalnych rezultatów. Równocześnie z tym państwo zostało wykorzystane przez to, co określa się mianem kapitału do gwarancji jego interesów. Kapitalizm powstał na gruncie zabezpieczenia prawa własności i zabezpieczenia w miarę spokojnej akumulacji kapitału. Państwo zaczęło pełnić funkcję policyjną, zabezpieczającą. Dotyczy to m.in. zabezpieczenia przed kradzieżą. Tutaj kapitał w zasadzie mógł sam sobie poradzić. Zabezpieczenia przed opodatkowaniem. Rozwój demokratycznego państwa prawa gwarantował stabilny i racjonalny system podatkowy. I zabezpieczenia przed konfiskatą, ograniczenie samowoli państwa w zakresie interwencji we własność prywatną. Z biegiem wieków następował rozwój pewnych relacji między państwem a kapitałem prywatnym, gdzie podmioty państwowe w celu podtrzymywania swego funkcjonowania, pełnienia swoich funkcji polityka socjalna, bezpieczeństwa, tworzyły udogodnienia, de facto ochronę kapitału przed wolnym rynkiem. Poprzez system np. koncesji, zezwoleń, progów kapitałowych, ceł i innych ograniczeń rynku, a także konszachtów prywatnych, finansowania poszczególnych inicjatyw i różnych swoich sektorów. O ile Beck opisuje rozwój kapitału jako proces uszczuplania możliwości działania państwa zarówno w środowisku międzynarodowym, jak i w zakresie własnej wewnętrznej polityki, o tyle Wallerstein zwraca uwagę na symbiozę, która następowała w związku z rozwojem państwa, jak i kapitału. Kapitał, otrzymując wsparcie od państwa, zaczął budować swój potencjał. Można powiedzieć, odnosząc tę koncepcję do rozważań Becka, że siła metawładzy gospodarki światowej wyrosła nie na podłożu, które z pewnym zastrzeżeniem można nazwać wolnym rynkiem, a wręcz przeciwnie, na podłożu interwencyjnych działań państwa. W rzeczywistości państwo podjęło ochronę kapitału przed wolnym rynkiem, a w rzeczywistości go stłamsiło, zawłaszczyło i samo zaczęło stanowić dlań zagrożenie. Założeniem obu koncepcji jest powstanie nowej siły, która oddziałuje zarówno na poziomie wewnętrznym, jak i zewnętrznym działalności państwa. Skutek w tych dwóch przypadkach jest taki sam: ograniczenie niezależności i ograniczona zdolność regulacji własnych spraw przez państwo. Ponadto Wallerstein wymienia inne negatywne zjawiska. Jedną z konsekwencji relacji pomiędzy państwem a kapitałem są produkty uboczne akumulacji kapitału, które określa on mianem brudnego sekretu kapitalizmu. Zrazu nasuwa się pytanie, kto ma odpowiadać za degradację środowiska powstającą podczas dźwigania przez przedsiębiorstwa brzemienia produkcji i rozwoju. Innym problemem jest zawłaszczanie dóbr naturalnych określonych państw, np. posiadających złoża surowców energetycznych przez koncerny, które uzyskały prawa wydobywcze dzięki dominującej roli swych państw pochodzenia. I jak zwykle tutaj rykoszetem obrywa się kapitalizmowi za błędy korporacjonizmu, systemu crony capitalism, czyli kolesiostwa, gdzie luźne lub ciasne powiązania przedsiębiorstw państwowych i spółek Skarbu Państwa z władzą kończą się zawsze tragicznie dla obu tych podmiotów. Zakończenie. Artykuł jest próbą syntetycznej analizy kategorii suwerenności, co wydaje się istotne ze względu na różne jej rozumienie. Cztery poszczególne części artykułu odnoszą się do początków rozważań nad suwerennością, do suwerenności jako kategorii teoretycznej, jak i prawnej. Jedna z części artykułu poświęcona została pojęciu suwerennej równości, szczególnie w rozumieniu prawa międzynarodowego. Fragment ten ma istotne znaczenie ze względu na przemiany w środowisku międzynarodowym, czyli m.in. ze względu na procesy globalizacji. Nie ulega wątpliwości, że pojęcie suwerenności stanowi ważny przedmiot badań w naukach humanistycznych i społecznych, a artykuł próbuje przedstawić dorobek w tym zakresie. Należy podkreślić rozwój rozumienia suwerenności od zwierzchności władzy.
Poprzez cechę jednostek, społeczeństw, narodów itd. Także w czasach nam współczesnych pojęcie zostało zanegowane ze względu na założenia teoretyczne. Szczególnie dotyczy to definicji prawnych, które odnoszą się do suwerenności państwa, władzy, czyli do suwerenności jako samowładności i całowładności. Takie pojęcie suwerenności jest podważane przez różne nurty w teoriach stosunków międzynarodowych, np. nurt neomarksistowski i postmodernistyczny. Należy też podkreślić znaczenie suwerenności politycznej, która będzie wykraczać poza ujęcia prawno-międzynarodowe. Suwerenność polityczna będzie rozumiana szerzej i dotyczyć będzie jednostki oraz państwa, także innych podmiotów wyodrębnionych w celach rozważań analitycznych czy badawczych. W takim razie suwerenność ulega atomizacji i zaczyna przynależeć różnym podmiotom, jednostkom, społeczeństwom, państwom, systemom społecznym. Skutek jest taki, że ta kategoria, szczególnie w naukach społecznych, przestaje stanowić wartościową pod względem eksplanacyjnym. W teoriach i paradygmatach stosunków międzynarodowych, m.in. w neomarksizmie i postmodernizmie, podkreślany jest brak związku założeń prawnych kategorii suwerenności ze stanem faktycznym, gdzie w pierwszym przypadku suwerenność związana ma być z tradycyjnym ujęciem władzy, natomiast w drugim przypadku z utratą znaczenia tradycyjnych ujęć władzy, chociażby ze względu na znaczny wpływ międzynarodowych podmiotów gospodarczych nie będących państwami. Innym problemem jest osłabienie dominacji hegemonów w strukturze międzynarodowej, co związane jest m.in. z rozpowszechnianiem się broni masowego rażenia i silniejszego wpływu powiązań gospodarczych. Natomiast wspólne zagrożenia o zasięgu globalnym wymuszają współpracę w wielu dziedzinach, np. w ochronie środowiska. Artykuł stanowi jedynie zarys problematyki i jako tako jest próbą syntetycznego ujęcia rozważań nad przemianami w rozumieniu kategorii suwerenności. Pojęcie suwerenności zapewne dalej zostanie jedną z najbardziej dyskutowanych kwestii w naukach prawnych, społecznych itd. Nie ulega wątpliwości, że w dyskusji tej widoczne będą dwa główne stanowiska. Jedne trzymające się tradycyjnego ujęcia władzy, a drugie przeciwne, co więcej negujące je. Bardzo dziękuję.